Ten oto kolega miał taką fajną okazję, że był w tym Mrągowie podczas majówki tegorocznej.
Tak.
Ja niestety nie mogłem być, czego bardzo żałuję.
Nie chciałeś.
No i tam nie chciałem. Miałem inne plany, a po prostu
Jakbyś chciał, to byś był.
mam już ciebie dość. Nie, no ale w Mrągowie znowu przecież jak co roku odbył się cykliczny ten piknik militarny. Znajomi z Muzeum Sprzętu Wojskowego, tak to się tak nazywa? Muzeum Sprzętu Wojskowego zorganizowali super imprezę.
Kompromituj się.
Ilość gąsienic wzrosła diametralnie, bo było chyba 8 czy 9, tak? Do tej pory?
Nie, to tam diametralnie. No WZ przybyła, no. Piękna WZ.
WZ.
W super stanie.
T-72 pięknie odmalowany.
To prawda. Jeszcze pachniał farbą.
Tak.
Strach było i żal wchodzić, bo wiesz, bo farba miękka jeszcze.
Wcześniej, żeby błota nie nanieść.
No, to też.
Albo lakieru nie porysować.
Jak świeżutki, to co się dziwisz?
No.
Taki piękny nowy czołg.
Także Piotrek miał okazję pooglądać, co tam się dzieje, ale ciekawa sprawa, bo w tym roku właśnie do Mrągowa na tą imprezę przyjechała ekipa z Torunia.
Żal.
Razem z repliką czołgu FT.
Czołgiem. No, FT.
I co ciekawe, to między innymi ten czołg, ale nie tylko ten czołg, będzie można oglądać na tegorocznym pikniku historycznym we Włocławku, który odbędzie się w tym roku 16 lipca bodajże, czyli 2 tygodnie przed zlotem w Choceniu, tydzień przed Odyseją Historyczną, tak?
Tak.
I nie w niedzielę, tylko w sobotę. Pomyliło mi się, w sobotę, tak?
Chociaż teren będzie taki, że można będzie i w piątek się bawić, i w sobotę, i nawet w niedzielę jeszcze.
Tak jest, to dla osób tych takich zainteresowanych. W tym roku bawimy się przy międzyosiedlowym basenie miejskim, w tej części parkowej, także zapraszamy oczywiście już teraz. I tak jak powiedziałem, między innymi czołg FT z Torunia,
Z prezesem przyjedzie FT. Z prezesem.
prezesem ma przyjechać, także zapraszamy.
Tak. Czujemy się zaszczyceni, panie prezesie.
Tak jest. I co?
Prezes będzie wiedział, o kogo chodzi.
To sobie pogadamy, jak to prezes z prezesem.
Ale to nie o tobie tym razem było.
Ja wiem, domyślam się. <laughs> No, a poza tym jeszcze kupę fajnych rzeczy, ale to we Włocławku na pikniku historycznym, który udaje nam się realizować już drugi raz w tej formie dzięki wsparciu fundacji, dzięki finansowaniu Fundacji Anwil dla Włocławka, ale o tym jeszcze sobie porozmawiamy później. No nic, wracając do Mrągowa, bo kolega Piotr jako mistrz operator kamery, ja myślę, że w przyszłym roku 2 Oscary dostanie za te wszystkie ujęcia, które w tej chwili widzicie.
No jestem ciężko zdziwiony taką oceną.
Ale muszę Cię pochwalić.
Co ty opowiadasz?
No, bo bardzo to fajnie wyszło. Ja już nie mówię o tym, że Ci się ręka trzęsła, bo może z innego powodu, ale trochę tylko się trzęsła, zimno było, ale ujęcia całkiem, całkiem fajne.
Zimno było. Stabilizacja mi się popsuła.
Całkiem dobre ujęcia, jeszcze przyjdzie do mnie na przeszkolenie, to da sobie radę. Ale taki film akcji wyszedł, wiesz, <laughs> z tymi ujęciami.
Tak?
No, nie, dobrze, fajnie wyszło.
Dobrze. Bałem się tej oceny.
No, także możecie sobie pooglądać parę ujęć. Za dużo, znaczy komentarza nie ma z samego Mrągowa, dlatego ten komentarz nagrywamy teraz. Jak zwykle, słuchajcie, polecamy tą imprezę każdego roku, bo jest naprawdę świetna, fajne pojazdy, można się przejechać, można na stoiskach różnych tam zakupów dokonać, także w przyszłym roku mam nadzieję, że uda mi się przyjechać, bo naprawdę warto, naprawdę warto.
I tyle.
A na koniec strzał z T-34.
Szczał.
Strzał w polu.
Fajny.
Zrobiłem.